Cześć, dobry wieczór. Etap Giro d'Italia numer dwanaście i szósta ucieczka dnia, która dojeżdża do mety, a najszybszy z niej Andrea Vendrame z A G dwa R Citroen. Yy, tak to było i wydawałoby się, że w sumie peleton trochę spał, ale to nie jest prawda, yy, bo to był następny bardzo ciężki dzień dla wszystkich. Ja nazywam się Marek Tyniec i codziennie wieczorem opowiadam Wam o tym, co wydarzyło się na włoskim turze. Słuchajcie, ta ucieczka dnia znowu dosyć ciekawa, z dobrymi zawodnikami, Brambilla, Visconti, Bennett, walczący w klasyfikacji górskiej Bouchard, naprawdę solidne nazwiska i solidna ucieczka dnia. Ale zanim ta ucieczka się uformowała, no to na przykład Peter Sagan próbował saganować, to znaczy zabrać się do odjazdu, aby zdobyć punkty na lotnej premii, ale to się nie udało. W ogóle dzisiaj było naprawdę bardzo wielu, bardzo wielu chętnych do tego, żeby pojechać. No i różne interesy różnych drużyn decydowały o tym faktycznie, która dopiero z kolei, który z kolei zestaw zawodników, z których zespołów jakby bezpiecznych na przykład dla ekip walczących w klasyfikacji generalnej pojedzie do przodu. Tak też się, tak też się stało. No i z tej ucieczki, która dostała jakby szansę na, na, na rywalizację, ta rywalizacja o zwycięstwo etapowe się rozegrała. W końcówce jakieś ataki, kolejni zawodnicy odpadali. Ciekawe to, że George Bennett, no, który ewidentnie niestety nie trafił z formą przed tym Giro, tutaj wczoraj pomagał Tobiaszowi Fossowi, dzisiaj próbował sam coś ugrać dla siebie, no, czarował się, czarował się z Gianlucą Brambillą i, i, i to no, to <laughs> zabawne to było, <laughs> tak? Nie dawali sobie zmian, coś tam grymasili. No a Vendrame z Chrisem Hamiltonem z D S M pojechali do mety i, i rozegrali między sobą walkę o zwycięstwo. Natomiast z tyłu, z tyłu drużyna Ineos, która kontrolowała, kontrolowała sprawę. Natomiast ostatni podjazd był taki dosyć nierównomierny, miejscami stromy i tam Giulio Ciccone i Vincenzo Nibali postanowili trochę porozrabiać, a jeszcze bardziej Vincenzo Nibali postanowił porozrabiać na zjeździe. Ten zjazd kręty na złej nawierzchni, jeszcze miejscami mokry, więc niebezpieczny, przypominający trochę ten słynny zjazd na Tour de France na etapie do Gap. No i Nibali, wybitny zjazdowiec, postanowił tam trochę rozruszać towarzystwo i wywrzeć presję na swoich rywali i wywarł. Wywarł skutecznie, ponieważ drużyna Ineos postanowiła go gonić. No i Gianni, Gianni Moscon popełnił błąd i przewrócił się na jednym z zakrętów. To oznacza, słuchajcie, że no, na razie nie ma żadnego komunikatu, ale może być poobijany i może na przykład w kluczowym momencie w górach albo na dojeździe do gór na którymś z kolejnych trudnych etapów, gdzie będzie potrzebny, może na przykład go przez dzisiejsze obrażenia zabraknąć. Zatem ta szarża Nibalego ciekawa, oczywiście tylko dla kilku sekund, może tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie jazda dla kibiców, bo, bo Nibali jednak powoli, powoli no żegna się z tym ściganiem na absolutnie najwyższym poziomie, ale cały czas pokazuje pazur. Co więcej, e, właśnie ten atak Nibalego i, i ten upadek Moscona e, pokazuje, że trzeba być czujnym. Trzeba być czujnym, bo słuchajcie, na z kolei pierwszych kilometrach dzisiejszego etapu w kilku kraksach leżeli zawodnicy, no i Marc Soler nie jedzie. Marc Soler, który w sumie prezentował się bardzo fajnie, upadł i musiał się wycofać. Musiał się wycofać Alessandro De Marchi, który był liderem wyścigu, no i taki ucieczkowicz pewnie jeszcze tutaj szukał, myślał, wybierał sobie dni, kiedy może coś zdziałać. I on naprawdę solidnie się połamał, tam ma żebra połamane, obojczyk i, i o ile się nie mylę, pęknięty krąg, słuchajcie, na takim etapie przejazdowym niby. O tym, czy on był taki przejazdowy, to jeszcze za chwilę. No i nie jedzie również zwycięzca etapowy Gino Mäder. Zatem naprawdę ten etap zebrał żniwo. Słuchajcie, i to wcale nie był łatwy etap. To nawet nie chodzi o to takie ściganie w końcówce wśród zawodników z czołówki klasyfikacji generalnej, ale dzisiejszy dzień miał cztery i pół tysiąca metrów przewyższenia. Bum! Słuchajcie, to jest yy, zmęczenie, to jest przewyższenie, które wchodzi w nogi. Pamiętajmy, że za dwa dni Zoncolan, za cztery dni Dolomity, a potem bardzo ciężka yy, końcówka. W związku z tym, nawet jeżeli kolarze tutaj nie dawali z siebie absolutnie wszystkiego i nie szło to na noże, tak jak wczoraj, to nie znaczy, że ten etap był bez znaczenia, bo po pierwsze można było się przewrócić i nawet wypaść z gry, po drugie zmęczenie, zmęczenie tutaj odgrywało bardzo, odgrywa bardzo ważną rolę. No i słuchajcie, jeżeli spodziewacie się, że właśnie każdego dnia wszyscy będą szli full gas, no to, no to nie, no bo to tylko są ludzie. Po tym, co działo się wczoraj na szutrach Toskanii, dzisiaj to nie był oddech, ale odrobina takiego steady tempa na wymęczenie i tyle. Słuchajcie, pamiętajcie, że W sobotę Zoncolan, na to wszyscy czekamy. Na jutro prawdopodobnie albo znowu ucieczka dnia, albo etap dla sprinterów. Raczej etap dla sprinterów, bo jest płasko za stół, jak stół. No chyba że po tych jakby męczących dwóch dniach i przed kolejnym nie będzie chętnych, żeby gonić. No i to płasko jak stół ma dwieście kilometrów, więc to nie jest łatwo. <laughs> Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo. Subskrybujcie, jeżeli podoba Wam się ta forma komentarzy, polećcie to znajomym, którzy interesują się kolarstwem. Będę Wam wdzięczny. Dzięki wielkie, cześć.